Unia chce ewakuować Europejczyków z powodu koronawirusa. Borys Budka nowym liderem Platformy. Następnie przyjrzymy się sytuacji w Iraku. I na koniec wiadomość dnia Kobe Bryant. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. I zanim zaczniemy, oj, przez weekend zrobił się niezły syf na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja, ale tak to jest zazwyczaj, jak ktoś się pierwszy raz za coś bierze, więc powołaliśmy już pierwszych moderatorów, administratorów, którzy, mam nadzieję, zachowają tam ład i porządek. W każdym razie, jeśli wy jesteście bardzo zaangażowani w rozwijanie naszych treści, chcecie mieć większy wpływ na to, co się dzieje u nas, no to wy też możecie zostać takimi moderatorami na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja. Jeżeli chcecie, to napiszcie do Ani, administratorki. Do mnie oczywiście też możecie, ale Messengera strasznie rzadko przeglądam i mogę odpisać po miesiącu. Ale należy pamiętać tylko o jednej podstawowej zasadzie zarówno tego kanału, jak i wszystkiego, co robimy dookoła. Bezstronność. Akceptujemy tak posty prawicowe, jak lewicowe. Mówimy tak samo o wpadkach zarówno Tuska, jak i Bosaka. A już teraz dostajemy całą masę zgłoszeń postów przez niektórych z odbiorców, bo ten, co napisał, to lewak. No niestety tak to nie działa. Ten kanał nie jest, nigdy nie był i nigdy nie będzie stronniczy w żadną stronę. Jeżeli ktoś z Was liczył na propagandę którejś z partii politycznych czy którejś z ideologii, no to niestety tego tutaj nie znajdzie. Ostatnio nawet dostaliśmy maila od kogoś z poważną propozycją, że zapłaci nam za materiał, w którym skrytykujemy PiS i wesprzemy Konfederację. No niestety tak to nie działa. Oczywiście możemy przyjąć pieniądze na zrobienie jakiegoś materiału, nawet politycznego, bo dzięki temu zrobimy go po prostu lepiej. To nie będzie wtedy gadająca głowa na białej ścianie z jakimiś infografikami i muzyką, tylko możemy gdzieś wyjść z operatorem, coś porobić ciekawszego, ale na pewno musi zostać zachowana bezstronność. Czyli jeśli już miałby być to materiał polityczny, wytykający wpadki polityków, czy jakieś błędy, czy oszustwa, no to tak samo podsumujemy PiS, tak samo PO, tak samo Lewicę czy Konfederację. Jeśli miałaby być to, nie wiem, jakaś lista dobrych uczynków polityków, to tak samo weźmiemy, powiedzmy, kandydata na prezydenta od Konfederacji, od PiSu, od Platformy i od innych ugrupowań. Może to być seria filmów, ale na pewno niczego nie będziemy robić w jedną stronę. No bo niestety to nie jest ten kanał, na którym się przebijamy przez lewicowy bełkot. Przebijamy się i przez lewicowy, i przez prawicowy, i centrowy też. I to zawsze do Was, widzów, należy opinia, jak oceniacie dany temat. Zawsze dajemy Wam taką możliwość, czy to w ankietach tutaj, czy po prostu w komentarzach. I największym takim wyznacznikiem tego, że faktycznie ten kanał jest bezstronny, dla mnie od zawsze jest to, że od początku jego istnienia praktycznie pod każdym materiałem możecie znaleźć i oskarżenia, czy hejty przeciwko nam, że jesteśmy lewakami, jak i prawakami.
Pod tym samym materiałem. Oczywiście wiem, z czego to wynika, ponieważ codziennie subskrybuje nas tam 200, 300, 500 czy 1000 osób nowych, którzy po prostu zobaczyli na przykład jeden materiał. I ten materiał omawiał przykładowo newsy prokonfederacyjne, bo akurat Konfederacja się czymś wykazała, więc to omówiliśmy. I taka osoba może się spodziewać, że o, to jest kanał, który propsuje tylko Konfederację. A niestety tak nie jest. No, zobaczy drugi, trzeci materiał, się okaże, że jeżeli PiS coś zrobił dobrze, no to tutaj będzie też to powiedziane. Jeżeli Platforma by zrobiła coś dobrze, no to też o tym powiemy. Tak samo w drugą stronę, jeżeli coś spieprzy, czy to Konfederacja, czy to Platforma, czy to PiS, no to też to będziemy omawiać. No i myślę, że teraz już będzie dla wszystkich wszystko jasne, więc tak podsumowując, jeżeli chcesz być moderatorem grupki, to pamiętaj przede wszystkim o bezstronności, o tym, że każdy może mieć odmienne zdanie i można ze sobą dyskutować. Jeżeli takie podejście do życia masz i chciałbyś się zaangażować bardziej w grupkę, no to śmiało pisz do Ani. A teraz zaczynamy już pierwszy temat.
Almost post-apocalyptic in Wuhan. The streets are deserted, shops are shut. It is cut off from the rest of the world.
Trwają negocjacje z władzami Chin dotyczące ewakuacji z Wuhan obywateli Unii Europejskiej. Dowiedziało się Polskie Radio. Ewakuacja miałaby obejmować także przebywających w Wuhan Polaków. Wcześniej MSZ informowało, że w objętym kwarantanną chińskim mieście i okolicznych miejscowościach znajduje się około 30 obywateli Rzeczypospolitej. Polskie służby konsularne pozostają z nimi w stałym kontakcie. Władze wielu państw zapowiedziały utworzenie mostów powietrznych w celu ewakuacji swoich obywateli z Wuhan. Na ten temat w Pekinie rozmawiają też przedstawiciele delegatury Unii Europejskiej. We wtorek z Wuhan na pokładzie samolotu specjalnego zmierzającego do San Francisco zabranych zostanie część obywateli USA. Będą to głównie rodziny i personel zamkniętego już amerykańskiego konsulatu w tym mieście. Samolot może pomieścić 230 osób. Szacuje się, że w Wuhan jest około 1000 Amerykanów. Władze Francji poinformowały o planach ewakuacji z Wuhan swoich obywateli. Wbrew wcześniejszym zapowiedziom Francuzi nie zostaną wywiezieni autobusami, ale trafią na pokład samolotu specjalnego bezpośrednio do Francji. Podobne ustalenia podejmują władze Japonii i Rosji. W całych Chinach zanotowano już ponad 2700 przypadków zakażenia nowym typem koronawirusa. Z informacji wynika, że odeszło już 80 osób. Chiński rząd do 2 lutego wydłużył przerwę świąteczną związaną z okresem chińskiego Nowego Roku. Oznacza to, że w całym kraju przez kolejny tydzień zamknięte będą instytucje publiczne, szkoły oraz wiele sklepów. Liczba zakażonych koronawirusem gwałtownie rośnie. Chińskie władze poinformowały też, że trwa diagnostyka prawie 5 800 pacjentów, u których podejrzewa się zakażenie koronawirusem. Ponad 50 milionów osób w prowincji Hubei, która jest epicentrum zarażeń, do odwołania nie może wyjechać ze swojej miejscowości. We wsiach i małych miejscowościach sąsiednich pojawią się patrole złożone z mieszkańców, które bronią wstępu dla osób postronnych.
From the Foreign Office. Nobody has tried to contact us and to see what we need, if everybody's okay, if anybody's feeling unwell.
No takiego rozwoju wypadków to chyba się nikt nie spodziewał. W każdym razie nie aż na taką skalę, że europejskie miasta teraz nagle będą zagrożone, a jak wiemy, sytuacja cały czas jest rozwojowa. Teraz trwa wielka ewakuacja w Wuhan i wśród wszystkich tych osób, które przyjeżdżają z powrotem, są również Polacy. Polacy, którzy już zdążyli przyjechać do naszego kraju, chociaż jak mówią media, ich stan jest stabilny, ale dalej będą lekarze monitorować ich stan zdrowia. My natomiast będziemy na bieżąco monitorować to, co mówią media i przedstawiać Wam zarówno na tym kanale, jak i na Bądź na bieżąco Ekstra, do którego serdecznie Was zapraszam. Jeśli jeszcze go nie subskrybujecie, tutaj macie jeden z newsów. W każdym razie widać, że temat Was naprawdę bardzo interesuje, ponieważ cała grupa Podstawki Macieja została zalana newsami tego typu. Newsami o tym temacie, pomiędzy memami z Gretą Thunberg a memami z Aleksandrem Kwaśniewskim jest praktycznie tylko mowa o nie rotawirusie. O koronawirusie, przepraszam. No ale skoro osoby, które być może z koronawirusem przyjechały już do Polski, no to i my tutaj wiedźmy, no i pogadajmy sobie, co tam ostatnio w naszej polityce.
Szacunek. To bardzo ważne tu u nas na Śląsku. Szacunek dla drugiego człowieka i szacunek dla naszych wyborców.
Dziś jest czas dla polityków innego formatu, będących bardziej wśród ludzi. Członkowie naszej partii wybrali inną formułę dla lidera, nową energię, nowe pokolenie w Platformie Obywatelskiej, powiedział w rozmowie z Faktem nowy szef PO Borys Budka. Budka podkreślał w wywiadzie, że trzeba być wśród ludzi i że swoją energię i pomysły czerpie ze spotkań z członkami PO i wyborcami. Jeżeli chcemy odzyskać zaufanie wyborców, to musimy być wśród nich. Musimy gabinety warszawskie zamienić na targ na Podkarpaciu czy bazarek na Lubelszczyźnie, na rozmowy na Podlasiu czy na spotkania na Długim Targu w Gdańsku, stwierdził. Dodał, że pierwszym wyzwaniem jest kampania prezydencka Małgorzaty Kidawy-Błońskiej w takiej właśnie formule. Wśród ludzi w Polsce lokalnej, powiatowej. Na tym będę się skupiał w najbliższych tygodniach. Zapowiedział. Wybór Budki oznacza przetasowanie na najwyższych stanowiskach w Platformie. Jak nieoficjalnie ustalono, na razie będzie dwóch wiceprzewodniczących PO. Posłanka Agnieszka Pomaska i prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Sekretarzem partii zostanie poseł Marcin Kierwiński. Lubelska posłanka Joanna Mucha, która wycofała się ze startu w wyborach i poparła Borysa Budkę, będzie kierowała Instytutem Obywatelskim.
Dotychczas Borys Budka był szefem klubu parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej. Po wyborze na przewodniczącego PO dalej mógłby pełnić tę funkcję, ale według informacji Onetu powierzy ją komuś innemu. Nowym szefem klubu ma zostać Sławomir Nitras.
Jeszcze przed wyborem Budki na to stanowisko ptaszki w mediach ćwierkały, że to właśnie on jest faworytem. Tym bardziej, że poparł go sam Schetyna, a jak wiadomo, no wtedy już musiał zostać liderem. Demokracja. A jak wywiąże się ze swojej nowej funkcji? No jakby się nie wywiązał, to gorzej nie będzie. Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, czy myślicie, że Borys Budka to dobry kandydat na to stanowisko, czy będzie dobrym liderem i odwróci cały negatywny PR Platformy Obywatelskiej. A tymczasem ruszamy do kolejnego tematu.
W niedzielę wieczorem w Bagdadzie doszło do kolejnych tragicznych wydarzeń. 3 z 5 pocisków trafiły w amerykańską ambasadę, informuje agencja AFP. To kolejny w ostatnich miesiącach atak na tzw. zieloną strefę w Bagdadzie, w której znajdują się placówki dyplomatyczne wielu krajów. Służby bezpieczeństwa Iraku informują, że na miejscu nie ma żadnych ofiar. Jak poinformowała agencja AFP, co najmniej jedna osoba została ranna. Premier Iraku Adel Abdul Mahdi stanowczo potępił ten atak. W specjalnym oświadczeniu zapewnił o zaangażowaniu państwa w ochronę wszystkich tamtejszych placówek dyplomatycznych. W niedzielę w stolicy państwa iraccy studenci protestowali przeciwko rządowi.
To protect Washington's diplomatic facilities. The Iraqi Prime Minister Adel Abdul Mahdi has condemned the attack.
Trump milczy i milczy, a sytuacja wydaje się wcale nie wyhamowywać. Za to cały czas głośno o impeachmencie blondwłosego wilka, o jego wypowiedzi w Davos, gdzie chwalił się, jaką to potęgą gospodarczą nie jest USA. I o sytuacji na Bliskim Wschodzie, no w sumie nic. Miał być pokój, miał być spokój, ale wydaje się, że cierpliwość Trumpa już niedługo zostanie wyczerpana. A jak wiadomo, cisza w przypadku tego człowieka oznacza zawsze tylko jedno. Spektakularne burze. Ciszę przed burzą znaczy. No ale zostając już przy temacie Amerykanów, wydaje się, że mają dziś dużo bardziej zajmującą ich tragedię, tragiczną śmierć jednej z ikon narodowych. No i zanim przejdziemy do newsa, wybaczcie, że niektóre słowa będziemy zastępować innymi, ale niestety tak już działają algorytmy YouTube'a, że jeśli wszystko byśmy mówili dosłownie, filmy mogłyby nam nie tylko zniknąć, co moglibyśmy dostać ostrzeżenia na kanał, a co za tym idzie i ten kanał mógłby zniknąć. Tego chyba nikt nie chce, więc liczę na waszą domyślność.
Kobe Bryant, uznawany za jednego z najlepszych koszykarzy w historii, odszedł w wypadku śmigłowca w kalifornijskim Calabasas. Miał 41 lat. W sieci pojawiło się nagranie rozmowy między pilotem a kontrolerem ruchu lotniczego, mającej miejsce chwilę przed tragicznym wypadkiem. Nagranie udostępniono w sieci. Zapis rozmowy kontrolera lotów z pilotem helikoptera trwa ponad 4 minuty. Usłyszeć można na nim między innymi, jak pracownik wieży lotniczej ostrzega sterującego maszynę o zbyt niskiej wysokości, na której ten się znajduje. Jesteś w tej chwili na niewystarczającej wysokości, mówi na nagraniu kontroler ruchu lotniczego. W chwili wypadku warunki pogodowe były fatalne. Okolica pokryta była gęstą mgłą. To jeden z powodów, dla których ruch lotniczy w okolicy został poważnie ograniczony. Również z tego powodu kontroler miał zalecić obniżenie wysokości. Decyzja okazała się jednak tragiczna w skutkach. Na pokładzie znajdowało się 9 osób. Oprócz Kobiego Bryanta była na nim także jego 13-letnia córka oraz trener baseballu uczący w szkole Orange Coast College. Z wymienioną trójką leciała także Christina Mauser, asystentka trenera koszykówki w jednej z kalifornijskich szkół podstawowych.
Mecze Los Angeles Lakers kibicom tej drużyny kojarzyły się ostatnio tylko z dwiema postaciami: Jackiem Nicholsonem oraz właśnie legendą Kobe Bryantem. Kondolencje dla całej rodziny Bryanta płyną z całego świata, ale nie da się ukryć, że całe Stany Zjednoczone są pogrążone w żałobie. Zaczynając od Trumpa, przez Obamę, po wspomnianego Jacka Nicholsona, wszyscy są pogrążeni w raczej minorowych nastrojach, a ich nastroje przytłacza jeszcze bardziej, potęguje jeszcze bardziej to, że nikt się tego nie spodziewał. To jest po prostu niespodziewana tragedia. W Nowym Jorku przykładowo zawodnicy jednego z zespołów w ten sposób upamiętnili Kobiego.
Please join us in a moment of silence in honor of number 24, Kobe Bryant.
With death to loved ones, to family.
Jednak nie tylko świat NBA stara się upamiętnić ikonę Lakersów, ponieważ nawet na największych boiskach piłkarskich da się zauważyć, na przykład w Paryżu. No ale cóż, aby poprawić wam nieco nastroje, bo dzisiejsze newsy były dość przytłaczające, drętwy suchar. Na łożu śmierci leży schorowany Korwin, zwołał całą rodzinę, aby obwieścić im nowinę. Słuchajcie, od dziś jestem za socjalizmem. Ale jak to? Przecież całe życie byłeś prawicowcem. Tak, ale wolę, żeby było jednej lewackiej kurwy mniej. Tego drętwego suchara podesłał na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja Łukasz H., za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas złotego Korwina.
A jeśli Ty też chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz nam suchara na grupie facebookowej Podstawki Macieja i przy okazji, skoro już jesteśmy w temacie grupki, pamiętaj, że jeśli chcesz zostać jej moderatorem, pisz koniecznie priwa na ani Facebooka. Jeśli do tej pory się udzielałeś jakoś w miarę konkretnie i rzeczowo na tej grupie, no to jak najbardziej takim modem możesz zostać. Tymczasem ja się już będę żegnał. Do zobaczenia jak zawsze jutro, punkt o godzinie 18. Cześć!